Moi drodzy, witam po długiej przerwie w wentylu motocyklisty. Zostałem niejako wywołany do tablicy, ponieważ ostatnio zostałem też kilka razy wyeksponowany na takie pewnego rodzaju poglądy ludzi, którym brakuje wiedzy, ale mają za to nadmiar tupetu i umyślnie bądź nieumyślnie dokonują pewnych manipulacji myślowych. Manipulacji w fizyce niedopuszczalnych. Cóż takiego robią? Jestem przekonany, że wielokrotnie body language, zobaczcie, teraz się dystansuję. Jestem przekonany, że wielokrotnie byliście wyeksponowani na tego typu y, twierdzenia, stwierdzenia, że przecież silnik spalinowy osiąga sprawność jedynie na poziomie trzydziestu procent, prawda? Natomiast silnik elektryczny dziewięćdziesiąt osiem procent. I to jest jeden z koronnych argumentów za tym, że przecież to jest zupełnie inna klasa. To jest przede wszystkim manipulacja, moi drodzy. Językowa, czy nie wiem, jaka inna, ale na pewno manipulacja. Zaraz wam powiem dlaczego. Wynika to yy, w pewnej mierze, a może zupełnie z tego, że oba te silniki, elektryczny i spalinowy, nazywane są u nas silnikami. Niestety nie jest to słuszne nazewnictwo i właśnie ono bierze się, leży prawdopodobnie u podstaw tego nieporozumienia. Nieporozumienia używanego przez niektórych roz, z rozmysłem, aby zmanipulować i zakręcić ludzi. No, a z niektórych, a w niektórych przypadkach po prostu bierze się ono z niewiedzy. Moi drodzy, spójrzcie, co wam teraz pokażę. Fizyka, cybernetyka też oczywiście. Niegdyś moja ulubiona nauka, niegdyś królowa nauk. Moi drodzy, jest coś takiego jak przetwornik energii i generator energii. Przetwornik energii, cóż to jest? Do przetworników możemy zaliczyć właśnie silnik elektryczny, silnik hydrauliczny, silnik pneumatyczny i silnik napędzany mechaniczną sprężyną.
Cóż to jest takiego przetwornik energii? Jest to urządzenie, moi Państwo, które przetwarza cały dostarczony strumień energii, wytworzonej gdzieś tam wcześniej, z jednego rodzaju energii na inny rodzaj energii. Na przykład energia ciśnienia płynu hydraulicznego dostarczana jest do silnika hydraulicznego, a on zamienia ją na energię mechaniczną ruchu obrotowego. Czy na przykład energia sprężonego powietrza, też ciśnienia, dostarczana jest do pneumatycznego klucza warsztatowego, a on zamienia ją na obrotową mechaniczną. Można też odwrotnie. Można oczywiście jak w kompresorze, gdzie energia mechaniczna, czyli obrotowa, dostarczana jest skądś tam, żeby wytworzyć ciśnienie sprężonego powietrza. Energia mechaniczna dostarczana do silnika hydraulicznego sprawi, że wytworzy on ciśnienie hydrauliczne z jakimś tam swoim wydatkiem, prawda? I tak samo jest, moi drodzy, z silnikiem napędzanym sprężyną mechaniczną, z taką zabawką nakręcaną, która też oczywiście jak ją nakręcimy, to będzie się poruszać, bo cały ten ener-, cały ten strumień dostarczonej energii prawie zamieni na, na energię ruchu i odwrotnie, ruch zamieni na energię potencjalną, mechaniczną zawartą w sprężynie. E, sprawność przetworników jest bardzo wysoka. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć czasem procent. Pomniejszona jedynie o straty mechaniczne, czyli jakieś tarcie, jakieś przekładnie zębate, to tyle. Natomiast silnik spalinowy nie jest przetwornikiem energii, jest jej generatorem. W zbiorniku paliwa nie znajduje się cały strumień energii. Znajduje się tam tylko paliwo, z którego potem w generatorach, w reaktorach chemicznych, którymi są de facto cylindry silnika, wyzwalana jest energia ciśnienia na skutek zmieszania paliwa z powietrzem i zapalenia go od iskry. Jest więc generatorem energii, a w magazynie swoim, czyli w zbiorniku, ma jedynie jeden z czynników niezbędnych do jej wytworzenia, drugim jest oczywiście powietrze. I teraz dlatego sprawność generatora jest rzeczywiście kluczowa, ale nigdy nie będzie równa sprawności przetwornika. Tutaj ciekawostka, z tym też widzę, są problemy. Ludzie piszą często z fachowcy. Fachowiec, ekspert od transformacji energetycznej na LinkedIn wypowiada się, że moc elektryczną nie wyraża się w kilowatach czy w megawatach, tylko w kilowatogodzinach i w megawatogodzinach.
Moi drodzy, moc wyraża się w kilowatach i w megawatach, w gigawatach. Natomiast kilowatogodzina i megawatogodzina to jest energia. Za to płacimy. Nie płacimy za moc, tylko za energię elektryczną dostarczoną do naszych domów. Energia i moc, dwie różne rzeczy. Moc to jest praca wykonana w czasie, a energia to jest równoważność pracy. Powinna być wyrażona zawsze w dżulach, ale ze względu na to, że nie każdy rozumie, czym jest dżul, no to używa się kilowatogodzin. Koni mechani-, koni mechanicznych na godzinę też jest, razy godzinę też jest taka jednostka. I teraz, moi drodzy, myśląc w ten sposób, manipulując percepcją, manipulując słowami, że przecież silnik spalinowy, silnik elektryczny, ale pamiętajcie, silnik hydrauliczny, silnik pneumatyczny i najważniejsze, ten napęd sprężyną mechaniczną, nakręcany. Otóż wykorzystując tę samą demagogię, można, żeby unaocznić wam, jakie to jest śmieszne i bez sensu, powiedzieć w ten sposób, że pojazd napędzany sprężyną mechaniczną, nakręcany, jest zeroemisyjny. Bo przecież nie ma rury wydechowej, prawda? Jest zeroemisyjny i oczywiście obojętny środowiskowo, jest bardzo ekologiczny. A co więcej, sprawność napędu na sprężynę nakręcanego bez wątpienia przekracza dziewięćdziesiąt pięć procent, a zatem jest o wiele lepszy niż napęd spalinowy. Myślę, że wszyscy rozumiecie bezsens tego twierdzenia. Tak samo jest w przypadku napędu pneumatycznego, gdzie ktoś musi to powietrze skompresować do zbiornika. W przypadku napędu hydraulicznego, gdzie to ciśnienie hydrauliczne i strumień hydrauliczny musi być gdzieś wytworzony, czyli ta moc w czasie, czyli właśnie ciśnienie i strumień, czyli wydatek. I tak samo w przypadku silnika elektrycznego, który jest przetwornikiem energii. Dostaje energię elektryczną, zamienia ją na mechaniczną. I tutaj się kryje tajemnica jego wysokiej sprawności, bo nie jest silnikiem, a przetwornikiem. Moi drodzy, nie dajcie się temu zwieść. Znacie te samochodziki nakręcane, które najpierw przesuwało się do tyłu, żeby się ten napęd nakręcił i puszczało się i one wyskakiwały do przodu. Były takie kiedyś, może jeszcze dzisiaj są. No i właśnie ci wszyscy, którzy wychwalają napęd elektryczny, to są ci, którzy W tym łańcuchu postępowania nie widzą tej części, gdzie naciągam ten napęd do tyłu, tylko swój wywód logiczny zaczynają od miejsca, w którym po prostu puszczam samochodzik, który jedzie, jest zeroemisyjny i ma czystą, ekologiczną energię. Jest to rzecz jasna bzdurą. Napęd elektryczny, proszę Państwa, w ogóle nie jest żadną innowacją. Co się dzisiaj robi? Robi się, sięga się po stare pomysły sprzed stu pięćdziesięciu, dwustu lat. Nazywa się je dziś innowacją, nowymi technologiami. Proszę Państwa, to są stare technologie. Zobaczcie, jakieś turbiny, wiatraki poziome, pionowe, wiatraki w powietrzu, w wodzie, pod wodą, nad wodą, w połowie w wodzie. Czy taki pływak na zawiasie. To jest żałosne. To świadczy o tym, że rozwój technologii uderzył w ścianę. Nic już więcej nie mamy. To jest, jak pamiętacie na pracach ręcznych, ci, którzy są z mojego pokolenia, pamiętają, takie pudełko, taki zestaw, gdzie dzieci mogły składać tam różne rzeczy ze śrubek, jakichś tam wysięgników. Tak wygląda dzisiejsza innowacja i dzisiejsze nowe technologie. Z tego samego cały czas składa się, rozpaczliwie próbując złożyć coś nowego. To są stare technologie, może troszkę inaczej wykorzystane. Postępu nie ma. Także, moi drodzy, nie dajcie się nabrać. To wszystko.